A mój śwagier ma panele e, woltaniczne i one, no, to, to gówno jest, panie. dziesięć lat temu od Niemca kupił, to to nie działa prawie w ogóle, to gówno ta woltanika.
Ale pan opowiada pierdoły. Ja nie wiem, jak pan tak może w ogóle yy, nic nie wiedzieć, a coś mówić na ten temat. Nasze panele są monokrystaliczne i są o wiele lepsze, aniżeli te, które były kiedyś. W ogóle, co pan mi za głupoty gada? A, a.
Mój śwagier ma panele woltaniczne i one mu prawie nie działają, od dziesięć lat temu od Niemca kupił i kicha, to gówno jest ta fotowoltanika.
O, widzi pan. Ciekawa sprawa. Eee, mówi pan, dziesięć lat temu kupił te panele.
No tak, szajs jak nic.
Jasne, no widzę tutaj jest obawa z pana strony uzasadniona, no bo szwagier jest osobą, której pan bardziej zaufa aniżeli innym. Yy, rozumiem. Powiem panu, że yy, kilka lat temu technologia fotowoltaiki była yy, trochę inna niż teraz i żywotność tych paneli była yy, faktycznie krótsza. Tutaj ma pan rację, muszę się z panem zgodzić, więc te informacje, które ma pan, to jak są naj, jak najbardziej trafne. Z tym, że no teraz mamy technologię yy, paneli monokrystalicznych, to są inne falowniki, inaczej to funkcjonuje w tym momencie. Właśnie. Tak. Bo co ci kurwa da, że zacwaniakujesz i wyrzucisz mu piętnaście argumentów na to, że ty jesteś lepszy. On się wtedy na ciebie wkurwi, bo tym samym mówisz mu, ty pacanie, weź się walnij w łeb, yy, co ty wiesz. No już jest, już jest po tobie w tym momencie. A jeżeli zaciśniesz te zęby, przyznasz temu człowiekowi poniekąd rację i delikatnie przejdziesz yy, do tłumaczenia, dlaczego on ma rację, a dlaczego nie do końca, no to już jest, jest już zupełnie inaczej, bo go pogłaskałeś, dałeś mu komplement, że ma cenne informacje, to znaczy wi- wiarygodne jak najbardziej, więc on już się czuje, że o, widzisz pan, ja to wiem. I w tym momencie już cię bardziej kupił. Prosta sprawa. Takie dwa przykłady odnieście do swoich branż. Pozdro.